że zarabiam ponad 100 tysięcy i wysyłam na milion wymagania likes komentarz komentarzy z z Discorda. Nie mogę to po podbić. Ja muszę być w Bez... kuracji. Bo tak, tak to to mówi nie będziemy bić, nawet pół HP. Użył tego. Czekaj. I on jest... O! Jego ja walnę tą Ja go walnę różką. Walnę go Walę go Staw mu łeba? No dawaj. Dobrze się trzymasz. Jakby co to ja. mamy chorusy Podrzucam go, podrzucam go. Y niszczy tą wajchę y da Dawaj, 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 y dawaj, dawaj. Y eee, łeba, jeszcze drugiego.

So I build what I want to make Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day I'll be Hello. writing things until I'm fucking buried in my grave Six feet deep under, but my body won't decay Cause my messages are timeless, so they'll put them on display Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency I mess with A message for eternity for everyone internally I had some people burning me, but now oh they God. fucking learn